O, leci. Sąd 2. Według mojej wiedzy obecne prawo jest oparte na ideologii liberalnej, które daje duże prawa podejrzanemu o przestępstwo. Podejrzanemu. Natomiast to, co tu odczytuję w postanowieniu sądu, jest to już karykaturalna ideologia liberalna, która nazywamy permisywizmem, czyli niebywałe prawa obywatela. Naprawdę pozwalające mu na mnóstwo rzeczy i dające na przykład komuś, kto by chciał go o coś oskarżyć, no prawie zerowe prawa, zerowe możliwości. Także trzeba mu tak niezbicie to udowodnić, że on sobie przywłaszczył ten rower, tak jak powiedziałem w pierwszej części, że właściwie trzeba by było nagrać taki film. No, tak przykładowo jeszcze powiem, na czym ten permisywizm polega, bo to jest karykaturalna odmiana liberalizmu, jest to właściwie zdegenerowana forma liberalizmu. Ja mówię dla liberalizmu, ok, myślę, że to jest dosyć dobrze wyważony stosunek praw jednostki do ich zobowiązań wobec społeczeństwa, wobec państwa. Przykładem może być coś takiego, że kobieta, która wiadomo, że kobieta jest pokrzywdzona, słabsza, w momencie, kiedy atakuje ją jakiś przestępca ciemną nocą w celu okradzenia, czy nie daj Boże gwałtu jeszcze jednego i drugiego, ma słabe możliwości obrony. No to właśnie taka kobieta poszła na kurs samoobrony i została napadnięta przez jakiegoś zbira. No i podczas obrony oczywiście użyła technik, które się nauczyła na tym kursie i zrobiła mu pewną krzywdę, coś mu tam złamała. No i ona nie mogła mu nic udowodnić, natomiast on ją oskarżył o te szkody fizyczne, no i musiała mu zapłacić odszkodowanie. To jest właśnie permisywizm, który prowadzi do tego, że powstaje anarchia prawna w państwie, to znaczy ludzie widzą wyraźnie, że w sądzie nie ma co dochodzić swoich praw, bo to dojście jest prawie niemożliwe. Więc zaczną dochodzić swoich praw bez sądu, czyli samosąd i tak dalej. No i taka anarchia oczywiście powoduje coś takiego, tak zresztą jak anarchia państwa wobec tej całej historii covidowej. Policja nie przestrzega prawa, łamie to prawo, no stosując się do rozporządzeń i właściwie łamie procedury, no i wszystko, co się da, to łamie. Jako stróże prawa mają być wzorem prawa. Tymczasem dają taki wzór. I co odczytuje obywatel? Na przykład obywatel, który nie lubi prawa i lubi go obchodzić, że po prostu nie ma prawa w tym kraju. Więc ja sobie zacznę sam je wymierzać. No i mamy to, co w USA, czyli Black Lives Matter wychodzi na ulicę, z Antifą demoluje wszystko. No i tak u nas może być. Wejdą ludzie, gdzieś tam mają dostęp do broni, to że u nas nie ma, <laughs> nie możesz posiadać, to nic nie znaczy. I wyjdą na ulicę, zaczną rozbijać szyby sklepów, rabować. No, taka wizja przed nami stoi, jeśli nie będziemy przestrzegać prawa. Amen.